Witajcie! Niedługo pojawi się zapowiadany już od jakiegoś czasu film o czołgach ciężkich z rodziny I S w służbie Wojska Polskiego. Zanim jednak opowiemy Wam o losach Stalinów w naszej armii, chcielibyśmy przedstawić Wam inne zagadnienie związane z tym tematem. Opowiemy Wam dzisiaj o organizacji wojennej jednostek uzbrojonych w te czołgi. Zapraszamy.
Buduję czołg, czołg, złożony z części dwóch, z wiary w siebie i niezłomnej woli. By ten wielki czołg, czołg nigdy nie poddał się, chciał go zatrzymać, lecz on wciąż do przodu.
W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po wprowadzeniu do uzbrojenia Armii Czerwonej czołgów typu I S jeden, I S dwa, zaczęto formować z nich jednostki nazywane pułkami czołgów ciężkich gwardii. Etat ten był zbliżony do wcześniejszego pułku czołgów ciężkich Przełamania Gwardii, uzbrojonego w czołgi K W i Churchille. W obu przypadkach pułk taki wyposażony był w dwadzieścia jeden maszyn. Mimo podobnej liczby czołgów w pułkach I S-ów większa była liczba służb pomocniczych. Wartym odnotowania jest też fakt, że miano gwardyjskich, a więc elitarnych, jednostki otrzymywały na mocy rozkazów formowania, a nie za zasługi bojowe. Jedynymi niegwardyjskimi pułkami czołgów ciężkich wyposażonych w I S-y były polskie czwarty i piąty pułk. Pułk składał się z dowództwa, czterech kompanii bojowych oraz kompanii fizylierów, zaopatrzenia technicznego i kwatermistrzostwa. Liczył on ogółem trzystu siedemdziesięciu pięciu ludzi, w tym dziewięćdziesięciu oficerów i stu dwudziestu jeden podoficerów. Dowództwo dysponowało jednym czołgiem. W jego skład wchodził także pluton sztabowy i saperów. Kompania bojowa składała się z pięciu czołgów. Jeden czołg należał do dowódcy kompanii, a pozostałe cztery tworzyły dwa plutony, każdy po dwie maszyny. Na wyposażeniu w pułku znajdowały się także samochody opancerzone B A sześćdziesiąt cztery, transportery opancerzone Universal Carrier oraz samochody osobowe i ciężarowe. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęto formowanie gwardyjskich brygad czołgów ciężkich. Ich skład był opracowany na podstawie standardowych brygad pancernych Armii Czerwonej, z tą różnicą, że zamiast batalionów czołgów średnich tworzyły go pułki czołgów ciężkich. Brygada taka dysponowała sześćdziesięcioma pięcioma czołgami I S dwa, podzielonymi na trzy pułki, z czego dwa pojazdy pozostawały w dyspozycji dowództwa. Resztę wyposażenia stanowiły trzy działa samobieżne S U siedemdziesiąt sześć oraz samochody, takie jak w pułku czołgów ciężkich. W składzie brygady znajdowała się także kompania przeciwlotnicza i kontrwywiadu. Jako ciekawostkę można dodać informację o tym, że niektóre z pułków tych brygad były wyposażone nie w czołgi I S, a w działa I S U.
Warto także dodać kilka słów o wyszkoleniu żołnierzy. Dowódcy brygad i pułków byli absolwentami Akademii Wojsk Pancernych. Dowódcy czołgów oraz kierowcy byli oficerami, a celowniczy i ładowniczy sierżantami lub starszymi sierżantami. Zapoznawanie się z budową czołgów następowało nie tylko na szkoleniach, ale także w zakładach fabrycznych u producenta. Załogi aktywnie uczestniczyły w procesie montażu czołgów. Podobnie jak niemieckie bataliony czołgów ciężkich, sowieckie pułki i brygady wyposażone w czołgi I S były samodzielnymi jednostkami podlegającymi najwyższemu dowództwu i kierowanymi na najistotniejsze rejony frontu. Należy też zaznaczyć, że tylko niewielka ilość żołnierzy służących na Stalinach miała możliwość walczyć uprzednio na innych czołgach ciężkich, na przykład typu K W lub Churchill. Przykładem może to być słynna siódma Brygada Czołgów Ciężkich Gwardii, poprzednio uzbrojona w czołgi T trzydzieści cztery. Do końca wojny Armia Czerwona sformowała aż czterdzieści trzy pułki i siedem brygad. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do subskrybowania i odwiedzenia naszej strony na Facebooku, której link znajdziecie w opisie. Do usłyszenia.